Nazywam się Paulina Bagińska. Działam z grupą o nazwie Teatr, którego być nie powinno, która zajmuje się sztukami kuglarskimi oraz teatrem ognia. A mieszkam tutaj, bo tutaj jest najładniejsza jesień na świecie.
Autorem tej muzyki w większości jestem ja. Nazywam się Mateusz Grzegorzewski, jestem akustykiem tutaj w, w CETIK-u, w Domu Kultury tutaj u nas. Również jestem muzykiem. Każdy rodzi się z jakimś talentem. Ja urodziłem się z talentem muzycznym i to, co czuję w środku, chcę przekazać ludziom, grając. Najbardziej w tym miejscu cenię sobie spokój, harmonię oraz dostaję tutaj siły na to, aby działać i tworzyć muzykę.
Witam, nazywam się Łukasz Przepióra. Co cenię w młodych ludziach? Przede wszystkim to, że są, że przychodzą, że chcą rozwijać swoje pasje. No i przede wszystkim to, że chcą grać i chcą coś robić zupełnie bezinteresownie dla swojego miasta.